Czasami działania naszych dzieci mogą wpływać na nas.
Plusem jest to, że oczyszczalnię nawet w przypadku mechanicznego uszkodzenia bardzo łatwo naprawić.
I teraz y, chciałam Cię zapytać nie o ocenę sytuacji, bo wiem, że przyjaźnisz się z Zenkiem i z Danusią, ale o samą sytuację, która się wydarzyła i o to, co Twoim zdaniem najlepiej teraz byłoby zrobić, no żeby jednak e, Daniel, który wydaje mi się miał taki dobry start e, w życie, który miał spore możliwości, no troszeczkę się może uspokoił.
W każdym sklepie właściwie specjalistycznym można wykupić zestawy naprawcze za kilka złotych tak naprawdę. Wielkość ma znaczenie. Model, który posiadamy na stoisku, to jest tylko model pokazowy tak naprawdę. Oczyszczalnia jest zdecydowanie większa i wyższa. Jest to oczyszczalnia, która ma największy osadnik wstępny na rynku, w okolicy trzech metrów sześciennych dla sześciu osób.
Nie ma na to żadnego lekarstwa i żadnego sposobu. Szczerze powiedziawszy, myślę, że to jest, to powinno się zamknąć w domu e, Zenka.
I jak Państwo widzicie, no, robi to dosyć piorunujące wrażenie.
Tak naprawdę.
Na szczęście cała, cała ta oczyszczalnia jest pod ziemią, a na powierzchni ziemi, na działce widoczny jest tylko i wyłącznie właz do oczyszczalni.
Daniel jest dorosły. Ja nie będę się wypowiadał na ten temat tej dramy. Ja bym e, zawsze powtarzam, że ja jestem od tego, żeby rozkładać przed moim synem czy córką jedną, drugą, trzecią, piątą
Jak to wygląda podczas montażu, to tak jak właśnie powiedziałem, wszystko jest zasypywane ziemią właściwie. Jedyną rzeczą, którą widzimy na powierzchni, jest estetyczna klacha.
materac, żeby ratować im życie.
Co prawda nie można po niej chodzić, ale można to w bardzo ładny sposób zagospodarować, żeby to nie przeszkadzało i nie, nie, nie burzyło układu, który, który na ogrodzie jest.
Ale jeżeli chcą je zniszczyć sobie samemu, to być może to doświadczenie jest im potrzebne do tego, żeby zrozumieć. Nie wiem. Myślę, że nie ma tutaj żadnej winy Zenka, bo Daniel jest dorosły.
Pokrótce teraz powiem, jak cały proces oczyszczalnia działa.
I nie zwracam się do Daniela, bo ja nie będę nikogo pouczał,
Tak naprawdę. Tutaj mamy poszczególne, tutaj mamy przekrój oczyszczalni, jak ta oczyszczalnia wygląda i jak ona pracuje.
ale on chyba sobie bardzo dobrze zdaje sprawę i być może to jest powodem po prostu tego, co się dzieje, że nie może sobie poradzić po prostu z tym, kim jest jego tata.
No tutaj powiedzmy takie techniczne nadstawki możliwe do dołożenia, jeżeli potrzebne jest większe, głębsze zagłębienie oczyszczalni, w zależności od dysponowania lokalizacyjnej.
Może. Ale zostawmy to w tej rodzinie i nie roztrząsajmy tego, bo myślę, że to będzie dla tej rodziny najlepiej.
Oczywiście oczyszczalnia spełnia najstroższe normy.